Trzecia część naszej dyskusji w ramach gorących pytań telewizji w Polsce.pl. Anita Sowińska, Lewica, Piotr Apel, Kukiz 15, Koalicja Polska, Jarosław Krajewski, Prawo i Sprawiedliwość. Rozmawialiśmy trochę o kondycji, problemach i nadziejach obozu rządowego, to teraz chwilę o kondycji opozycyjnych ugrupowań komitetów na te 20 kilka dni przed kampanią wyborczą. Wyjdziemy do tej dyskusji od wielkiego nieobecnego, przynajmniej tak nam się wydaje, czyli Donalda Tuska. Jeszcze w maju Tusk, przewodniczący Rady Europejskiej, mocno wsparł opozycję w walce o zwycięstwo w wyborach, a w tej kampanii go nie ma. Przypomnijmy sobie, jak to wyglądało w maju tego roku.
Szariat to mniej więcej w praktyce państwo wyznaniowe. Autor tych słów, a znam go długo i dobrze, jak mówi, że przed czymś chce bronić, to z reguły o tym marzy. To nie jest problem wydumany. Jak już wspomniałem, w Europie widzę bardzo wielu kandydatów na takich lokalnych wodzów. Na świecie, no różnie ich nazywają. Jeden się nazywa prezes, drugi ajatollah, ale różnica jest relatywnie nieduża. Nie macie wyjścia. Jako ojciec i dziadek muszę wam dzisiaj tą jedną rzecz ostatnią powiedzieć. Nie możecie zostawić losu naszych dzieci i naszych wnuków w ich rękach. Nasze dzieci i nasze wnuki nigdy nam tego nie wybaczą. Idźcie do zwycięstwa. Polska znowu zadziwi świat i Europę. Wszystko w waszych rękach.
Wszystko w waszych rękach, apelował przewodniczący Donald Tusk. Zwracam się do przedstawicieli opozycji. Nie brakuje wam tego wsparcia przewodniczącego właśnie, bo widziałem tam i Piotra Zgorzelskiego z Koalicji Polskiej i Włodzimierza Czarzastego z Komitetu Lewicy.
Nigdy go nie miałem, <laughs> ale
Nie brakuje wam trochę tego Tuska?
nam nigdy nie brakowało i uważaliśmy zawsze, że im dalej jest od polityki krajowej, tym lepiej.
Ale koledzy z PSL już tak nie uważali.
Natomiast to była koalicja służąca jakiemuś pozyskaniu wpływu na Europę i to było głosowanie na osoby. Natomiast No nie sądzę, żeby Donald Tusk w jakikolwiek sposób, kiedykolwiek chciał popierać Koalicję Polską. No niestety czy stety takiego poparcia nie mamy. Mamy natomiast poparcie milionów Polaków. Sondaże cały czas są coraz lepsze i mam nadzieję, że do 13 i na tym poparciu nam zależy, do 13 będzie ten wynik dwucyfrowy i to jest nasz cel.
Pani Anita Sowińska, nie brakuje trochę tego Donalda Tuska w kampanii? Nie przydałby się także lewicy?
Nie, absolutnie nie. <laughs>
No dlatego go nie ma. <laughs>
Znaczy nigdy o tym nie mówiliśmy, że potrzebujemy akurat Donalda Tuska.
Ale Włodzimierza Czarzastego widziałem, dobrze chyba.
Oczywiście i bardzo dobrze, dlatego że też nie uważamy, że z każdym trzeba rozmawiać i jak najbardziej również z Platformą Obywatelską będziemy rozmawiać po wyborach, ponieważ tak naprawdę najważniejsze jest dobro społeczeństwa, dobro ludzi, Polek i Polaków, tak?
A to jest też taki zarzut, może od razu dopytam, że ten podział na opozycję dzisiaj na trzy bloki jest trochę tylko taktyczny, że tak naprawdę niczym się nie różnicie, a po wyborach się będziecie musieli dogadać.
Natomiast Nie. Nie, nie, nie,
Ale serio uważa pan, że
Oczywiście.
nie, nie, absolutnie nie.
Kukiz 15 niczym się nie różni od Lewicy i od
Absolutnie
A nie,
Platformy?
nie.
No bez
Kukiz 15 jest
Bardzo, bardzo
przesady, no.
zupełnie inny.
uważam, że ten dwublok, ten oligopol, czyli Platformy Obywatelskiej i PiSu bardzo szkodzi Polkom i Polakom, ponieważ nie ma tej trzeciej oferty i bardzo źle się stało, że Lewica nie wyszła w poprzednich wyborach do parlamentu.
Ja tylko mówię to, o czym mówią widzowie.
I dobrze się dzieje, że ta lewica w końcu się odrodziła i my mamy ten trzeci głos, ponieważ my jesteśmy takim inicjatorem zmiany i to jest widać w tej kampanii i również było to widać w tej kampanii do Parlamentu Europejskiego, że to tak naprawdę od lutego zaczęło się, że w końcu zaczęliśmy mówić o programach i nie skupialiśmy się tylko na walce między PiS a Platformą. I w końcu zaczęliśmy mówić o tym, co jest najważniejsze, o ochronie zdrowia, o edukacji, o ochronie środowiska i innych ważnych rzeczach, na przykład o energetyce, która od 30 lat się nie zmienia, prawda? I to są ważne tematy, które my, politycy, powinniśmy podejmować. I od tego jesteśmy, ponieważ jesteśmy odpowiedzialnymi ludźmi.
To może paradoksalnie Prawu i Sprawiedliwości brakuje Donalda Tuska w tej kampanii, skoro tak się przysłużył w eurowyborach, że wygraliście wysoko, to może i teraz by się przydał.
Myślę, że dzisiaj nikt nie ma wątpliwości, że Donald Tusk nie jest rycerzem na białym koniu i tak naprawdę nawet tej połączonej opozycji i Platformie Obywatelskiej, PSL-owi, SLD nie pomógł, więc dzisiaj myślę, że nie ma takiego tematu numer jeden Donalda Tuska wracającego do polskiej polityki, ale myślę, że warto również przypomnieć, że dzisiaj to, co te komitety, które tworzą Lewicę, to tak naprawdę to jest wielki powrót postkomunistów, którzy chcą ponownie wrócić do parlamentu, bo taką pomocną dłoń dla SLD najpierw wyciągnął Grzegorz Schetyna, zapraszając ich na listę Koalicji Europejskiej.
Skutecznie zresztą.
Bardzo skutecznie, bo tak naprawdę przerosło to oczekiwania nawet Lewicy, która wprowadziła co najmniej 5 eurodeputowanych z list Platformy Obywatelskiej.
I sytuacja wygląda tak, że dzisiaj mamy takie osoby jak pan Marek Dyduch, jak Joanna Senyszyn. Trudno mówić o tym, że to są nowe twarze w polskiej polityce, a to jest właśnie jakość i to jest pan Gadzinowski, którzy startują z list lewicy i tak naprawdę obawiam się tego, że tak jak ten Sejm był Sejmem bez partii takiej stricte postkomunistycznej, tak niestety SLD tak zorganizowało te swoje listy, żeby dawni działacze PZPR, dawni działacze SLD wrócili na Wiejską, do polskiego parlamentu.
Jasne, jasne. Ale przyzna pan też, że... Ale przyzna pan, że obok tych dawnych działaczy SLD czy baronów Sojuszu Lewicy Demokratycznej są też młode twarze, czy to z Wiosny, czy to z partii Razem.
I to jest fatalna wiadomość. Ale tutaj jest właśnie pewna moja wątpliwość, jeśli chodzi o wiarygodność, bo pamiętam o tym, co mówił pan Adrian Zandberg na temat SLD, Włodzimierza Czarzastego, ale okazuje się, że te partykularne interesy i chęć dostania się do parlamentu powoduje nawet porzucenie części wcześniejszych swoich wypowiedzi i wcześniejszych haseł, pewnych propozycji programowych, ponieważ uznano, że najważniejszy jest cel, czyli wprowadzenia jakiejkolwiek reprezentacji postkomunistycznej do parlamentu.
No dobrze, na szczęście mówiąc o lewicy, nie musimy rozmawiać bez lewicy, jest z nami pani Anita Sowińska. Czy faktycznie to projekt reanimacji dawnych struktur SLD?
To jest śmieszne, ponieważ ja jak był PRL, no to byłam dzieckiem i jest bardzo wielu takich, bardzo wielu, bardzo wielu takich polityków w lewicy, którzy reprezentują moje średnie, powiedzmy, pokolenie, ale są również pokolenie młodsze i pokolenie starsze.
A Marek Dyduch? <laughs>
I to jest właśnie mądrość lewicy, że my potrafimy połączyć te trzy pokolenia i również doceniamy to, że są wśród nas osoby starsze i również my docieramy do wyborcy starszego. Ja rozumiem, że Prawo i Sprawiedliwość niepokoi się, ponieważ naszymi wyborcami są również osoby starsze, ale my będziemy ich...
Ale tak z ręką na sercu, czy to nie miała być jednak nowa jakość, a nie nazwiska Senyszyn, Dyduch czy Gadzinowski?
Ale ja przypomnę, że również w Prawie i Sprawiedliwości
Nie ma Gadzinowskiego, ani Dyducha, ani Senyszyn, ale to jest jedna rzecz.
jest pan Piotrowski, były działacz,
Ale nie ma Piotrowskiego, nie pamiętam takiego, ale jakby jest jeszcze inna rzecz.
Piotrowicz.
Piotrowicz, były działacz PZPR i bardzo pana proszę, żeby pan po prostu nie.
Ale nie.
No fakt faktem, że w każdym ugrupowaniu są byli
Nie w
Oczywiście, że tak.
działacze PZPR.
No
W
każdym, nie w każdym,
nie.
PSL-u są.
No,
W PSL.
no ale w Kukiz 15 nie.
tak. Także zostawmy już, ja naprawdę jesteśmy już 30 lat po komunie i naprawdę mamy już 30 lat po komunie i zajmijmy się sprawami ważnymi.
Ja jednak chciałbym zwrócić uwagę. Nie. Ale mamy wyniki do Europarlamentu, gdzie okazało się, że reprezentacją Koalicji Europejskiej jest pan Leszek Miller, pan Cimoszewicz, Włodzimierz Cimoszewicz i osoby, które jednoznacznie kojarzyły się z tym postkomunistycznym SLD.
Cimoszewicz, tak.
I myślę, że dzisiaj ta walka, którą proponuje SLD, jest również taka, Że tak są skonstruowane listy Lewicy, ale już mówię to bardziej jako politolog, bo jako poseł Prawa i Sprawiedliwości wolę koncentrować się na pozytywnym programie Prawa i Sprawiedliwości i o nim rozmawiam z mieszkańcami Warszawy, ale jednak z punktu widzenia politologicznego to warto sięgnąć również do sposobu konstruowania list Lewicy.
My łączymy
I tam widać, że tak naprawdę na najbardziej faworyzowanych miejscach są przedstawiciele SLD i to szczególnie ci, którzy mają nazwiska dla
Nieprawda. No,
Ogrywa was Czarzasty, pani Anito?
elektoratu SLD, Lewicy
jeżeli mogę się do tego
Oczywiście.
bardzo ważny.
odnieść, jeżeli pan to prześledził, ja również jestem jedynką, startuję z okręgu Piotrkowskiego i mam bardzo duże szanse na mandat i bardzo się z tego cieszę. Natomiast Wiosna otrzymała 18 jedynek, natomiast SLD 17 jedynek. Także bardzo proszę nie wprowadzać wyborców w błąd.
Nie, bo dwójki wystarczy, jak zobaczymy na dwójki i wsparcie ze strony SLD.
No dobrze, ale pan kalkuluje. My tak naprawdę rzeczywiście my skupiamy się na tym, na ofercie dla naszych wyborców, a nie
To nie, to jest ocena politologiczna, wie pani.
Do składu personalnego Sejmu wrócimy 13 października po wyborach.
na gierkach politycznych.
Obiecuję, jak będziemy już znali wyniki. Panie pośle.
Rzeczywiście PRL sięga co chwila do polityki, ale nie ma tutaj jakichś, no oczywiście w SLD jest najwięcej, ale też chciałbym zauważyć, że członkiem ZSL-u jest obecny kandydat na komisarza. Był wieloletnim członkiem ZSL, był członkiem ZSL-u, był sędzią w czasie, w czasie komuny.
Nie jest członkiem.
I co? I to są rzeczy, które warto mówić i warto wspominać, ale nie tylko to, ale też na to, co wspominają, bo okazuje się, bo to jest ważne, kandydat na komisarza rolnictwa mówi o tym, że jest gorącym zwolennikiem, czy jest zwolennikiem podpisania umowy z krajem Mercosuru bez cła, bez możliwości ograniczenia importu drobiu, importu wołowiny, co zabije polskie rolnictwo. I to jest niebezpieczne i trzeba mówić już jeszcze w tym kampanii, żeby Prawo i Sprawiedliwość nie zrobiło takiego numeru jak z CETą, kiedy wtedy najpierw deklarowała, nie, nie chcemy, nie chcemy, a później szybciutko podpisali. Teraz dużo większe zagrożenie, bo cała duża część Ameryki Południowej, Ameryki Południowej będzie mogła swobodnie do nas wysyłać swoje mięso, swoje produkty rolnicze.
Ale ten komisarz akurat to dla nas szansa, że ta teka rolnictwa.
No, tylko nie taki, który zgadza się na wszystko jak leci. No nie taki, który morduje polskie drobiarstwo, morduje polskich rolników. I co z tego, że nawet jeżeli po 8 latach w końcu uda się wyrównać te dopłaty, wy zabijecie konkurencją z Ameryki Południowej rolników. Znaczy to jest rzecz niebywała i absolutnie skandaliczna, takie bezrefleksyjne przyjmowanie wszystkiego jak leci.
No w żadnym wypadku nie mogę się z tym zgodzić, dlatego że też rozmawiam z rolnikami poza Warszawą i muszę powiedzieć, że jednak naprawdę wiele osób uważa, że to, co zrobiło Prawo i Sprawiedliwość, jest naprawdę krokiem w bardzo dobrym kierunku, a przyjęcie teki komisarza do spraw rolnictwa jest tak naprawdę jedną z najważniejszych funkcji, jeśli chodzi o Komisję Europejską.
Ale co? Ale co zrobiła?
A jeszcze odnosząc się do tego, co mówił pan poseł Apel, to nie było takiej formacji, która jednak skutecznie nie doprowadziłaby do dekomunizacji i dezubekizacji.
Zgoda.
To zrobiło Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ jednoznacznie chcemy sięgać do spuścizny Solidarności,
I to jest...
A może to są czcze dyskusje 30 lat po
a nie...
Ja jeszcze chciałabym
Powiem tak,
89.
się do tego odnieść, dobrze?
właśnie postawiliśmy kropkę nad i. To jest szczególnie istotne dla osób o poglądach antykomunistycznych, że wreszcie Prawo i Sprawiedliwość dokonało dekomunizacji, zarówno jeśli chodzi o nazewnictwo, usunięcie pomników, takich jak tutaj w Parku Skaryszewskim, nieopodal redakcji w Polsce.pl.
Aha. Z różnym skutkiem, jeśli chodzi o skuteczność administracyjną.
I tutaj jednak możemy powiedzieć, że zniknęły te relikty komunistycznej
Anita Sowińska.
Tutaj pan mówi o...
przeszłości. I dezubekizacja, no to jest jednoznaczne przecięcie
Tylko że tam jest jedna furtka. Tam jest jedna furtka, jedno zdanie, tylko jedna furtka.
Oddajmy głos.
i postawienie na nowoczesne państwo i budowa nowej gospodarki.
Przepraszam, jaka tam jest furtka? Minister spraw wewnętrznych może uznać, ten ubek był dobry, ten ubek będzie dostawać dalej emerytury.
Bardzo dobrych.
Mi się to nie podoba.
Nie, jest możliwość odwołania, ale to jest zgodnie z prawem.
Anita Sowińska, Lewica.
Państwo doprowadzili do tak zwanej ustawy represyjnej, która pozbawiła emerytury między innymi policjantów, między innymi były służby wojskowe i również ich żony prawa do emerytury. I to absolutnie trzeba zmienić. To oczywiście, że tak. Państwo, nie, proszę pana, to jest prawo do nabytej emerytury i państwo to zrobili niezgodnie po prostu z konstytucją.
Postkomunizm w czystej postaci. No niestety.
Będzie cofnięta ta ustawa?
Tak, tak, Lewica cofnie tę ustawę.
W 100%, nawet jeśli tam rzeczywiście były osoby no, z bardzo ponurą kartą.
Mamy to w swoich postulatach, tak, cofniemy tą ustawę.
Bardzo cenna uwaga na koniec dyskusji od pani Anity Sowińskiej. Wiosna, Komitet Wyborczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Oprócz pani Anity w naszym studiu byli Jarosław Krajewski, Prawo i Sprawiedliwość i Piotr
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Apel, Kukiz 15, PSL Koalicja Polska. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za tę dyskusję wokół kampanii.
Dziękuję bardzo.
20 kilka dni do wyborów, czas na podjęcie decyzji jeszcze jest, chociaż z każdą kolejną godziną i minutą będzie go mniej. Marcin Fijołek, za moment kolejne nie mniej ciekawe i gorące pytania telewizji w Polsce.pl. Zostańcie Państwo z nami. Do zobaczenia.